Radiostrada.
6 minut po 15, tu Radio Kraków, magazyn Radiostrada. Do 15:30 będziemy dziś rozmawiać o tym, o czym najbardziej lubimy rozmawiać, oczywiście o motoryzacji, ma się rozumieć. Wojciech Zawada program realizuje. Dzień dobry, mówi Marcin Koczyba. No i nietypowo Paweł Bielec pisze, że jest w ogóle bardzo zdziwiony, że w poniedziałek, tak, Fryderyk Zyska, nasz kolega redakcyjny, wykładowca akademicki i projektant.
Podwójnie zaskoczony.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Marcinie, dzień dobry Państwu.
Także proszę nie regulować kalendarza, dzisiaj jest naprawdę poniedziałek.
Ale zachęcam do tego, żeby zajrzeć na facebookową stronę Radiostrady, gdzie umieszczona jest galeria z motoryzacyjnymi cudami, pięknymi pojazdami. Tym razem skupiamy się na pojazdach miejskich, samochodach miejskich i na tym, w którym kierunku zmierza projektowanie tego typu właśnie pojazdów. Więc w tej galerii znajdą Państwo przedstawicieli różnych marek. Na pewno taką pierwszą myślą, która przychodzi do głowy jako samochód miejski, no to musi być mały samochód. I faktycznie projektując samochód do tego typu środowiska, raczej skupiamy się na niewielkich gabarytach, które ułatwiają poruszanie się, parkowanie, użytkowanie i życie w mieście. I to jest jedna strona, można powiedzieć, medalu projektowego. Z drugiej strony myślimy o tym, w jaki sposób w mieście używa się samochodu.
To jest ten Ami One, o którym mówisz, tak?
No, akurat pierwszy jest Ami i to jest koncept, który doczekał się wdrożenia i porusza się w wielu miastach i Hiszpanii, i we Włoszech, i we Francji oczywiście bardzo często.
Mhm. Nawiązuje do Citroena 2CV, tak?
No, odwołuje się do...
Bo on tutaj jest, stoi z boku, ten Citroen.
Nie jest to takie wprost odniesienie.
Mhm.
Jest to odniesienie bardziej do tego stylu przemieszczania się właśnie w środowisku miejskim. I za chwilę wrócę do tych przedstawicieli, a dokończę myśl, że drugą stroną medalu projektowego jest właśnie zrozumienie, w jaki sposób użytkujemy pojazdów w mieście. Nie potrzebujemy często dużego samochodu, nie potrzebujemy dużej przestrzeni bagażowej, a potrzebujemy właśnie przemieścić się na krótkim dystansie, naturalnie, więc coraz częściej producenci w swoich produktach dedykowanych właśnie do miasta wykorzystują napęd elektryczny.
Zaparkować łatwo.
Ten napęd elektryczny w mieście łatwiej jest zaspokoić, mimo że też nie w każdym mieście, tak? To jest wszystko uwarunkowane od kraju, w którym żyjemy i myślę, że w naszych realiach największą bolączką jest ładowanie w momencie, kiedy mieszkamy w takim budynku wielorodzinnym, w którym nie mamy garażu, na przykład na miejscach parkingowych nie ma tych miejsc parkingowych z ładowarkami.
Mhm. No w bloku na przykład. Mhm.
No rozwiązaniem są stacje benzynowe, na których te szybkie ładowarki są dostępne i przy założeniu, że z dużą mocą możemy naładować taki samochód, no to ten dystans, który teoretycznie przemierzamy w mieście około 60 czy do 60 kilometrów, tak ogólnie pojmując właśnie jaki dystans przemieszczamy się, no to jesteśmy w stanie bardzo szybko naładować tą baterię.
Mhm. No i to jest jakiś pomysł na to, żeby te małe auta, bo małe auto, małe zużycie prądu i mała bateria.
Tak.
To jest to, o czym mówił kiedyś tutaj profesor Brzeżański, że tworzenie wielkich samochodów zasilanych bateriami, które będą potrzebowały pokonać duże dystanse, powoduje, że te składniki tych baterii, czyli te metale szlachetne, szybciej nam się skończą, bo będziemy ich zużywać bardzo dużo. I profesor mówił o tym, że jest zwolennikiem mniejszych samochodów, mniejszych baterii, mniejszych dystansów i wtedy to wszystko będzie miało sens, bo zakładamy, że idziemy w tą stronę i będziemy jeszcze przez lata używać tego typu technologii.
No, do 2030 roku wszystkie samochody, czy 35 w Unii Europejskiej będą elektryczne. Te długie dystanse zaspokoją samochody, które będą napędzane na wodór i też przemysł ciężki w ten sposób jest możliwe, że zostanie rozwiązane. Wracając do samochodów miejskich, te, które znajdą Państwo w galerii, to wspomniany Citroën Ami, który jako koncept wyglądał fenomenalnie, bardzo młodzieńczy, z werwą, jeżeli chodzi nawet o wygląd i te wizualne aspekty, porywający. Wdrożeniowa wersja jest taka bardzo francuska, paryska bym powiedział, bo jest zwykle szary. Do tego można go kupić w sklepie z AGD. Widziałem taką ekspozycję, więc tam, gdzie kupujemy szczoteczkę elektryczną czy odkurzacz, możemy na przykład właśnie to Ami kupić, bo jest zrobione z plastiku. To jest samochód, który ma być odporny na te wszystkie kuksańce, jakieś szturchnięcia, obrysowania, które bardzo często i we Włoszech, i we Francji możemy zobaczyć w dowolnym miejscu. Innym rozwiązaniem jest na przykład rozwiązanie, które proponuje Audi. AI Me to jeden z konceptów, który całą gamę prezentował samochodów elektrycznych z tej gamy e-tron. Wygląda na dużo większy pojazd, jest bardziej bogaty w rozwiązania technologiczne i takie aspekty, które raczej spodziewalibyśmy się od tego niemieckiego producenta. Dopracowany, precyzyjny, na pewno bardziej niż Citroenami i widać to również we wnętrzu, bo to wnętrze tych samochodów miejskich również się zmienia. Wolant już nie jest okrągły, czy kierownica nie jest okrągła, już bardziej geometrycznie, horyzontalnie wydłużona. Może przypomina odrobinę te, które widujemy w bolidach Formuły 1, bo tutaj te aspekty też Rozrywki wewnątrz pojazdu mają nawiązywać do tego cyfrowego czy zdigitalizowanego świata, bo wkrótce te samochody miejskie i myślę, że wielu z kierowców, którzy obecnie stoją w korkach, chętnie oddaliby władzę sztucznej inteligencji, niech ona cierpi w korku, a oni mogliby na przykład obejrzeć jakiś serial.
To drewno jest ładne.
Tak, to jest drewno, które też ma, które znamy z domu, znamy z naszych mieszkań, które jest ciepłe w dotyku, buduje ten nastrój taki bardziej przytulny, czyli wnętrze samochodu staje się tym naszym dodatkowym pokojem.
Naprawdę ładne. Powiem szczerze, jestem zdumiony, że z tym plastikiem Niemcy to połączyli i że w dodatku to tak ładnie zagrało. Przynajmniej mnie się podoba.
No, w wydaniu Audi czy BMW, Mercedesa to są mistrzowie łączenia tych naturalnych materiałów, ale też materiałów, które są odzyskane, czyli materiałów, które wcześniej miały zupełnie inną funkcję i zupełnie inny kształt, były czymś innym i zostały recyklingowane i stworzone w sposób bardzo wdzięczny, nie dający tego odczucia, że to jest coś z odzysku, tylko zupełnie nowy materiał, który jest bardziej ekologiczny.
Jak dla mnie bomba. Proszę, niech Państwo sobie zajrzą i obejrzą, co tam można zobaczyć. Ten Ami w tej wersji, którą tu pokazałeś, ona jest tyłem, co prawda, ale ten tył mi się bardzo podoba i...
Tak. No bo to jest ta wersja koncepcyjna, o której wspomniałem, bardziej żywa, nawet jeżeli chodzi o kolorystykę.
Tak. No i ten Audi, no tak. Ale to jest, rozumiem, to jest prototyp ciągle jeszcze, projekt, tak?
To jest koncepcja, tak.
Mhm, koncepcja. Ciekawe, co...
Koncepcją nie jest natomiast Fiat 500e, jeszcze w wersji Abarth, czy właśnie Fiat Panda, który jest takim archetypem, czy oba te samochody są archetypem włoskiego samochodu miejskiego.
Piękne projekty, piękne propozycje. To wszystko w Galerii Sztuki Samochodowej Fryderyka Zyski. Zapraszamy do obejrzenia na naszej stronie facebookowej. Omówiliśmy na razie dwa spośród tych, które tutaj się znalazły, egzemplarze.
Tak, wspomnieliśmy również w pierwszej części o BMW i BMW również swoją iVision Circular pokazuje, jak samochody w przyszłości niedalekiej w naszych miastach mogą wyglądać, również z wnętrzem, które daleko odbiega od tego, do czego przyzwyczajeni jesteśmy. Tutaj nie ma tej deski rozdzielczej w takim typowym ujęciu.
Jakby kryształ.
Jest większy kryształ, dokładnie. Lubimy kryształy w Polsce, czy lubiliśmy dawniej. Każdy miał w domu, więc tutaj w tym BMW również można by mieć taki kryształ, który jest interaktywny, który jest wyświetlaczem, który komunikuje się z nami, a wiemy, że w ubiegłym miesiącu również BMW zaprezentowało koncept D, który może z nami rozmawiać.
Ale to jest realne, czy to jest taka bardzo odległa melodia przyszłości w sensie tego kryształu?
To nie jest odległa melodia w przyszłości w przypadku BMW. Te zabiegi, które są tutaj prezentowane, są wprowadzane sukcesywnie.
Czyli ten kryształ również?
Kryształ już jest w przestrzeni BMW, bo kryształ Swarovskiego został zastosowany w W wersji tej najlepszych specyfikacjach.
Ale jako ozdobnik, a nie nośnik informacji. A tutaj mamy już wyższą szkołę jazdy.
Ale to jest przygotowanie nas.
Mhm.
Stopniowo właśnie jednak użytkownicy tej marki są dosyć konserwatywni, więc trzeba ich przyzwyczajać, nie rzucać na głęboką wodę.
Do... No Ordnung muss sein, proszę pana.
Choć jest to marka, która trochę zaprzecza temu, tej stateczności bawarskiej, bo jest bardzo odważną marką. Pamiętamy BMW i8, BMW i3, to koncepty i wdrożeniowe modele, które widujemy na drogach i które do tej pory, pomimo już 10 lat obcowania z nimi, dalej zachwycają. Wspomniany elektryczny Abarth, no sama bryła jest ekscytująca, dalej mamy mały samochód miejski od Fiata, ale
Znaczy on się wiele nie różni od tego, co mamy w tej chwili. Tak jak na niego patrzę, to tylko detale jakieś.
od tej wersji elektrycznej na pewno nie. Natomiast to, co najpiękniejsze w Abarcie, to przecież brzmienie, więc nie wiem, w jaki sposób tutaj to zostanie rozwiązane i zastąpione.
Nadrabiają kolorem.
Tak, kolorem bez wątpienia tak. Smart z kolei, taki odrobinę na boku, zwłaszcza w polskich realiach, samochód, który gdzieś tam przemyka, ale nie jest go tak wiele jak na przykład we Włoszech, gdzie są bardzo popularne, ma dwa koncepty w naszej galerii. Pierwszy to jest Smart Concept One, samochód, w którym zmieścimy swobodnie 4 osoby. Jego wnętrze również jest bardzo atrakcyjne, bardzo w stylu Mercedesa, bo przecież Mercedes jest właścicielem tego właśnie również <laughs> dużo złota, ale w zestawieniu z bielą jest bardziej delikatne.
Mhm. Dużo złota.
Taka biel i złoto, brakuje elementów czerwieni i myślę, że byłoby pełny obraz, bardzo wdzięczny, włoski również, a raczej może watykański.
Miałem to powiedzieć.
Smart Vision EQ42 to samochód, który pamiętam chyba 4 lata czy 5 lat temu widziałem w Poznaniu jako właśnie prezentowany koncept car z fenomenalnym wnętrzem, z tymi drzwiami, które otwierają się do góry niczym jakiś żuczek albo zwierzątko w mieście.
Trochę jak bańka wody to wygląda, taki, nie?
Tak.
Taka kulka.
Ja pamiętam bajki Było sobie życie i tam właśnie te dobre postacie przemieszczały się tego typu pojazdami, one lewitowały czy latały, więc chyba stąd ten mój sentyment.
Mhm.
Inny samochód, który również bardzo gładko przeszedł od konceptu do wdrożeniowej wersji, to Honda e. Jako koncept to była Honda City. Samochód, który bardzo dobrze odpowiada na zadanie, jakie zostało przed nim postawione. Niewielki samochód miejski, bardzo, chociaż bywa i zielony, ale często są właśnie w stonowanej kolorystyce poszycia po to, żeby nie budzić jakichś negatywnych emocji, szeroko otwarte oczy, szczery, przyjemny pojazd.
Skromny. No mnie nie budzi żadnych, powiem szczerze.
Okej, to może Lexus.
Ani negatywnych, ani pozytywnych.
To może Lexus. Lexus z kolei zaproponował, to jest wizja co prawda LFSA, ale jest to bardzo drapieżny mały samochód miejski, taki pomniejszony, skurczony, można powiedzieć SUV, bardzo dynamiczne linie, ten grill jest potężny, choć
Oj tak. Mhm. Nawiązujący do tego, co jest teraz w Lexusie, czyli ta siatka taka.
oczywiście i to, co Co było zapowiedziane i ten grill też również jak w przypadku BMW był wyśmiewany, że coraz większy, że niedługo będzie sam grill jeździł, ale co istotne w przypadku tego samochodu, to wnętrze.
Mhm.
Tutaj jest podzielone kolorystycznie również, jest część dedykowana dla kierowcy i jaśniejsza część dla pasażerów, również z tymi siedzeniami z tyłu, czy imitacją siedzeń z tyłu.
Ciekawe. Mhm.
Mamy wyraźny podział funkcji, również jeżeli chodzi o zagranie walorami kolorystycznymi.
Mhm.
Jaguar, Future Type Concept, no wiemy, że był E-Type, jest F-Type, no w przyszłości może właśnie taki dwuosobowy pojazd od Jaguara z drzwiami, które otwierają się w sposób spektakularny do przodu. Choć moim faworytem w tej galerii jest Mercedes-Benz Vision Simplex. Chyba tak należałoby to odczytać.
Tak, Simplex. Mhm.
To jest dla mnie taki samochód, który idealnie pasuje do miasta. Otwarte nadwozie dla dwóch osób, trochę jak Bugatti 35.
Tyle, że z parasolem.
No z parasolem trzeba jeździć, ale w słoneczny dzień czymś takim na alejach, ograniczenie prędkości i tak, nawet jakbyśmy zredukowali do 30 tą prędkość, to i tak byśmy mieli frajdę z jazdy takim samochodem, a na pewno,
Ja raczej bym go sobie wyobrażał gdzieś na drodze wzdłuż morza.
no to ty go zabierzesz nad morze, ja alejami będę się przemieszczać.
Gdzieś nad Bałtykiem. A jeszcze lepiej Lazurowe Wybrzeże gdzieś tam.
<laughs> Myślę, że te błękity i biele oraz te akcenty takie miedziane, to dlatego wprowadzają cię w ten marynistyczny <laughs> klimat.
Prawda? Morski, tak, tak.
Mamy również Mini Icemana Concept, samochód, który wkrótce też będzie, czy już teraz zapowiada, podobnie jak jego starsi czy dojrzalsi koledzy z koncernu BMW, czego możemy się spodziewać. Tutaj w szczególności komunikowania się z pojazdem poprzez elementy świetlne i grill, i światła, i iluminację na zewnątrz samochodu będą nas witać i z nami w ten sposób samochód będzie rozmawiał, a we wnętrzu deska rozdzielcza dawniej zwykle albo czarna, albo z jakimiś wykończeniami piano black czy innymi elementami nieaktywnymi. Tutaj widzimy, że będą się wyświetlać po całości wszystkie informacje, których potrzebujemy. To taka marka, która jest bardzo lifestyle'owa, skierowana do młodych ludzi, do ludzi aktywnych, ludzi, którzy mają dystans do siebie, więc myślę, że dlatego tego typu rozwiązań możemy się spodziewać. Nissan również myśli o samochodzie miejskim, ale bardziej w stylu K-car, czyli takim, jakim kojarzymy.
Pudełko takie. Mhm.
Dokładnie kojarzymy z Japonii, z Tokio.
Mhm, mhm.
Mało miejsca, wąskie uliczki, one są wysokie, wąskie, ale również wnętrze jest bardzo atrakcyjne. Myślę, że w przypadku wielu samochodów to wnętrze jest najważniejsze, bo tam spędzamy najwięcej czasu. Renault z kolei odwołuje się do przeszłości. Mamy koncept Renault 5, jeszcze żółty do tego, tak jak powinno być.
To jest to. Mhm. Oj, ukochane moje auto z dzieciństwa. Pamiętam, że nie mogłem przejść obojętnie koło żadnego Renault 5.
I ten samochód myślę, że trafi do osób tobie podobnych, choć Renault nie jest tak konserwatywne, jak mogłoby się wydawać, bo mamy też w galerii inny rodzaj samochodu miejskiego, Renault Easy Go, czyli tam nie mamy kierowcy, jest przestrzeń w postaci ławeczek biegnących dookoła.
Piękny jest.
Przemieszczamy się z towarzyszami, których niekoniecznie znamy, do miejsca naszej destynacji, zostawiamy ich w aucie, oni odjeżdżają dalej i w ten sposób taki autobus, ale dużo mniejszy, więc może zastąpią taksówki.
Taki autobus prawie. Mhm. Tak. No mniejszy, zgrabniejszy, pewnie bardziej komfortowy.
Jest też Easy Pro, też autonomiczny samochód elektryczny, który będzie, nie, ten tutaj taki dostawczy.
Uuu.
To jest odpowiedź Renault dla przyszłych kurierów, dostawców, zaspokajanie potrzeb przemieszczania się mobilnych restauracji i kawiarni. Ten, który pokazałeś?
Mocno designerski, naprawdę wow.
Ten, który pokazałeś, to Renault Morphoz. To jest samochód, który może zmieniać swoją długość w zależności od tego, jakie mamy preferencje albo nastrój w danym momencie. Natomiast jest też samochodem elektrycznym i widać, że producenci z Francji mocno zwracają uwagę właśnie również na elektryfikację. W przypadku tego Morphoza ważne jest też to, jak można jaką metamorfozę możemy przejść również wnętrze.
Ta aranżacja wnętrza, tak? O tym mówimy.
Tak, tak. To jest bardzo odważne wnętrze z intensywną żółcieniem poszycia tapicerki.
Ta fotografia z żółtymi. Mhm.
Coś, co jest typowe dla Francuzów. Nasz znajomy już na ulicach czasem widoczny Renault Twizy, dwuosobowy, bardziej skuter niż samochód, mimo że ma cztery koła.
Tak.
No zawsze gdzieś buzi uśmiech, kiedy mijam go na drodze i coś
Jedyny przedstawiciel, którego miałem okazję poznać bliżej.
ja nawet nie miałem, więc jesteś o te doświadczenia dalej ode mnie. I umieściłem również, to jest to drugie zaskoczenie Pawła Bielca, Dacię Manifesto. To jest koncept samochodu terenowego i dlatego umieściłem Dacię, bo Dacia zawsze prezentuje, ponieważ jest częścią Renault, prezentuje fenomenalne koncepty, a wdrożeniowe wersje są trochę stonowane.
Ale miło pooglądać. To wnętrze po prostu zasługuje na nagrodę.
Chciałbym taką Dacię zobaczyć wdrożeniową wersję.
Genialne, po prostu genialne. A Dacia przypomina bardziej łunochod niż samochód.
Świetny jest ten samochód.
No musimy już kończyć. Państwa zostawiamy z tą galerią.
Niestety.
Piszcie.